W tych dniach, jak słuchamy Ewangelii, to mamy takie poczucie, że Pan Jezus ciągle z kimś się sprzecza. Pan Jezus ciągle się sprzecza z Żydami, sprzecza się z faryzeuszami. Ten konflikt, można powiedzieć, narasta, ta atmosfera z dnia na dzień staje się coraz bardziej napięta. Ale co jest centrum tego konfliktu, jak nam opowiada święty Jan? To jest pytanie o to, kim Pan Jezus tak naprawdę jest. Wielokrotnie, jak nam mówi święty Jan, dokonywał znaków, dokonywał cudów, które odsyłają gdzieś dalej, które odsyłają do tego właśnie pytania, kim On tak naprawdę jest. I to pytanie też, kiedy Pan Jezus znajduje się w świątyni, pada. Pada ze strony Żydów. Pytają Go, powiedz nam tak naprawdę, przyznaj się, czy Ty jesteś Mesjaszem? Ale Pan Jezus, ta odpowiedź, której On udziela, no nie podoba się. Nie podoba się Żydom. Dlatego biorą do ręki kamienie i chcą go ukamienować. To pytanie jest bardzo ważne. Kim On tak naprawdę jest? Pomyślę sobie, często mamy taką pokusę, żeby traktować naszą relację z Panem Bogiem jako trochę taką relację biznesową, kupna sprzedaży. Co Ci mogę dać i co dostanę od Ciebie w zamian? A to pytanie, kim Ty tak naprawdę jesteś sam w sobie, ono gdzieś schodzi na dalszy plan. A tymczasem to, co nas czeka w najbliższym tygodniu, to tak naprawdę jest największe i najpełniejsza, największa i najpełniejsza odpowiedź na to pytanie, kim On jest. Jak napisze święty Jan, Bóg jest miłością. Po tym poznaliśmy miłość, że On oddał za nas życie swoje. Ten czas, który przed nami, zaprasza nas do zadawania sobie tego pytania. Kim On jest?